Hej Rudziki! Dzisiaj mam dla Was coś super, super ekstra, a wiem, że to jest super, super ekstra, bo po pierwsze to jest jeden z popularniejszych wpisów na moim blogu, a po drugie to jest pytanie bumerang, który bardzo często do mnie wraca. Jak już wiecie, jestem fanką jasnych zdjęć robionych bez lampy błyskowej. Uwielbiam dzienne światło i chciałabym dzisiaj Wam właśnie opowiedzieć, jak robić jasne zdjęcia bez użycia jakiejkolwiek lampy błyskowej. Po pierwsze, musimy zdać sobie sprawę, że na jasne zdjęcie składają się dwa czynniki. Pierwszy to jest sposób, w jaki robimy zdjęcie, a drugi czynnik to jest właśnie... Drugi czynnik <laughs> to jest sposób, w jaki obrabiamy to zdjęcie. Ja dzisiaj skupię się właśnie na tej pierwszej części, czyli jak zrobić to jasne zdjęcie właśnie tak w takich domowych warunkach. Jeżeli siedzicie na Insta, to pewnie obserwujecie właśnie wysyp tego typu takich jaśniutkich, pięknych, rozświetlonych zdjęć i wywalacie tak: jęzor, jak oni to robią, ja też chcę tak zrobić, nie? No i właśnie dzisiaj chciałabym Wam pomóc, żebyście Wy też mogli tak robić. Nim przejdziemy do konkretów, jeszcze ustalmy sobie, co to jest to jasne zdjęcie, jakby co się na nie składa. W moim rozumieniu, tak jak sobie obserwuję generalnie, jakie techniki ludzie stosują, to jest zazwyczaj jasne tło, bardzo jasne. W 90% przypadków można powiedzieć, że to jest białe tło. Poza tym mamy takie delikatne cienie, bardzo spłycone cienie. Bardzo zdjęcie jest kontrastowe. Kolory to już zależy od estetyki, czy kolory są nasycone, czy nie, ale właśnie te kilka punktów to jest takie istotne, żeby mieć w głowie takie podstawy jasnych zdjęć. Ok, jedziemy z tym koksem. Po pierwsze, jasne tło. Jasnym tłem może być biały stół, to może być kawałek prześcieradła, jakiś brystol, bądźcie pomysłowi. To po pierwsze. Po drugie, potrzebujemy źródła światła, więc oczywiście musimy fotografować w dzień. Ja wiem, że lipa trochę, tam mam okno i tam jest trochę lipa za tym oknem i tak ciężko jest, dlatego albo wyczekujemy faktycznie takiego w miarę porządnego dnia. Dzisiaj mam w miarę porządny, więc spoko. I staramy się możliwie najbliżej tego okna faktycznie się znaleźć razem z tym brystolem, tam gdzie będziemy fotografować. Ważnym jest, żeby nie być w bezpośrednim jakby strumieniu padania tego światła. To nie będzie dobre, powstaną przepalenia i w ogóle będzie katastrofa. Nie chcecie katastrofy, więc unikamy tego. To mamy źródła światła i mamy... Co mamy? To pierwsze. Teraz kluczem do tego, żeby spłycić cienie i doświetlić tą stronę kadru, która jest dalej od okna, jest blenda. O blendach nakręcę na pewno cały materiał, ponieważ mi się zawsze wydawało, że to jest taki prosty temat. Okazuje się, że nie jest, a blenda ma potężną moc. Więc dzisiaj powiem tylko krótko, że jeżeli macie blendę, To zaraz tutaj pokazuję, jak ją użyć. Jeżeli nie macie, to sobie zróbcie taką najprostszą blendę z kawałka białego styropianu albo właśnie dodatkowego białego brystolu. Tak, to już wystarczy, to już zobaczycie na pewno na żywo, że efekt jest. Można też, jeżeli chcecie mocniejszy efekt, to folię aluminiową nałożyć na taki biały brystol, to wtedy faktycznie mocniej odbije. I to wszystko. Mamy wszystko przygotowane, więc teraz łapiemy za aparat, łapiemy za statyw, to jest bardzo ważne, ponieważ fotografia produktowa daje nam możliwość długiego czasu naświetlania, no bo nic nam nie ucieknie, to nie jest dziecko, które tam cały czas gdzieś raczkuje i trzeba go gonić i nie można się bawić długim czasem naświetlania. Więc tak, musimy unieruchomić aparat, oczywiście tutaj statyw nie jest wymagany, ale jest bardzo wygodny, więc tak, unieruchamiamy aparat do tej naszej fotografowanej sceny. I teraz tak, ze względu na długi czas naświetlania możemy sobie pozwolić na A, niskie ISO, które nam nie zaszumi zdjęcia, i B, na taką wartość przysłony, jaką chcemy. Jeżeli mamy przedmioty w różnej odległości, chcemy, żeby wszystkie były ostre, to bez problemu możemy przymknąć przysłonę i wtedy skorygować całość czasem naświetlania. Oczywiście tutaj w grę wchodzi znajomość parametrów ekspozycji, więc na dole Wam podlinkowuję do odpowiedniego filmu, tutaj może też gdzieś się pojawi link. I też mam o tym lekcję w moim sklepie, o wszystko gdzie jest dokładnie opisane, więc jeżeli sobie z tym nie radzicie, no to pora sobie poradzić, jeżeli chcecie w ogóle czerpać korzyści z oglądania moich filmów. I to jest właściwie już bardzo dobra podstawa do tego, żeby osiągnąć sukces. Problem pojawia się wtedy, kiedy nasz aparat ma problemy z ogarnięciem bieli. Większość aparatów sobie bardzo, to są takie proste algorytmy, gdzie on sobie coś oblicza i nagle nasz biały, w naszych oczach biała biel jest szarą bielą albo żółtą bielą, albo zielonkawą bielą. Jeżeli problem jest z kolorem, no to wtedy jakby trzeba się zastanowić nad balansem bieli. Jeżeli mamy za ciemne, można za ciemne zdjęcie jako całość nam wychodzi przez tą właśnie duży obszar bieli, możemy zastosować, jak to się nazywa, korekcję ekspozycji. Musicie sobie też o tym poczytać. No jakby nie jestem w stanie opowiedzieć wszystkiego na jednym filmie, ale na pewno o tym też się pojawi. Lub ustawić pomiar światła na punktowy. O tym też poczytajcie. Poza tym ja mam o tym, to jest super, mam o tym wpis i Wam podlinkuję tu na dole, więc można się poratować moim wpisem na blogu. Na dzisiaj to wszystko. Mam nadzieję, że to, co pokazałam i to, co powiedziałam, jakoś Wam pomogło, że teraz będzie Wam łatwiej robić te jasne zdjęcia. Jeżeli tak jest, jeżeli się uda, to ja będę mega wdzięczna, jeżeli się odwdzięczycie łapką w górę czy subskrypcją, jeżeli chcecie wiedzieć więcej tego typu treści. Bardzo Was pozdrawiam i buziaki, do zobaczenia. Pa!